Witam wszystkich. <clears throat> Z tej strony Alloc, a to jest <laughs> pierwszy odcinek w końcu z Farminga z Simulatora 2015. Postaram się to jakoś przybliżyć wam troszeczkę tą grę. Sam widzę ją po raz pierwszy, więc to będzie... Co tutaj zauważyłem, to że nie ma modu kamery, czyli pewnie będzie mod jak najszybciej wygrany. Dobra. Wejdziemy sobie w znaczek zapytania. No dobra. Są dwie mapy oczywiście w grze. <clears throat> Obie mapy zresztą jakoś tam zaprezentuję za chwilę. Teraz ten pierwszy odcinek poświęcę na to, żeby w ogóle pokazać grę, jak to wygląda. Na jednej właśnie z map. Tak jak widzicie, w lewym dolnym rogu macie mapkę, tak jak była zawsze minimap. Z tym, że teraz na przykład ona jest tak jakby, nie wiem, niezniszczalna? Nie wiem, ja jej wyłączyć nie umiem. Może później się nauczę, nie wiem. I jak wciśnie się, to całkiem inna funkcja jest. I jest ta minimapa i jeżeli chcemy ją powiększyć, sobie to wystarczy wcisnąć 9 i ona nam się powiększa do tego stopnia. Oczywiście to nam nie przeszkadza w jeździe, na przykład będziemy jechać, nie będziemy wiedzieli, którędy skręcić, to wciskamy sobie szybko 9 i mniej więcej wiemy, którędy już dalej sobie sunąć. Widzę tutaj jakieś polskie nazwy w końcu właśnie na mapce, gdzie co jest, co jest super sprawą. I tak jak widzicie, na samej górze jest biuro spedycyjne. To jest, podejrzewam, punkt skupu, no bo ma jednak tą żółtą wywrotkę. Dalej mamy skład drewna. Później po prawej stronie mamy firmę transportową. To są skupy wszystko. Później jest na środku bioelektrownia. Po lewej stronie jest młyn wiatrowy. Na samym dole jest biogazownia. Po prawej stronie na dole jest plac załadunkowy, a nieco wyżej jest elewator zbożowy. Tak, elewator zbożowy. Nie wiem, jest sporo tych skupów faktycznie, no bo no wiadomo, biogazownia, bioelektrownia w ogóle jest też, zobaczymy, co to znaczy. Zielone wywrotki, z tego co widzę, to oznaczałyby niby jakieś punkty, nie wiem, wysypywania naszych jakichś magazyny tam są, czy o co chodzi? O, tam widzę, chyba tam są krowy lub jakaś ubojnia właściwie, bo tych zwierząt jest, widzę kury. Dobra, nieważne, ja muszę się przejść po mapce. Pasowałoby mieć jakiś traktor. Zaraz się dowiemy w ogóle po wciśnięciu Escape. Oczywiście tutaj jest tylko tyle.
Dalej mamy ustawienia. Częstotliwość misji. Ja nie chcę na razie misji, także czas rzeczywisty. Tutaj się nic nie zmieniło. Takie same ustawienia są jak w LS 13. Wzrost roślin jest to samo. O, mamy opcję włączania lub wyłączania usychania roślin. To jest też fajna sprawa, że to jest w ogóle głośność oczywiście na 20%. A mapę można wyłączyć tutaj w ten sposób, z poziomu menu, także już się tego nauczyłem. Pokaż nam automatyczną pomoc. Dobra, tu już, aha. No i tylko informacje i ustawienia, także no i zapisz grę oczywiście. Super, ok. Dobra, wstecz. I teraz tak, po wciśnięciu i kiedyś nam się wyświetlał iPod. Teraz nam się wyświetla coś takiego. Mamy tutaj prognozę pogody, której chyba nigdy nie używaliśmy w lesie. Tutaj będą pewnie powiadomienia typu, czy jest jakaś promocja na pole, czy ktoś ma jakieś zapotrzebowanie. No tak to wygląda powiadomienia z tego, co pamiętam z 13. Dalej mamy finanse. Ja sobie ustawiłem ceny w euro, po prostu żeby się to jakoś tak fajnie rozróżniało od ls13, gdzie tam były dolary. Chciałem sobie zrobić euro i są euro. Dobra, dalej. Co my tu mamy? Magazyn. O, mamy w magazynach tyle surowców, tyle mamy zbóż, czy jak to tam nazwać, zbiorów, o może w ten sposób. I przy okazji, już przy magazynach jest od razu ceny skupów. I z tego co widzę są 3 skupy? Możliwe. Biuro spedycyjne, biogazownia i bioelektrownia. A to ciekawe. No w każdym razie, z tego co widzę, to rzepak. Mamy go dosyć sporo. Kosztuje ponad 2000 euro za tonę. Przy czym na przykład dalej następne nie jest ani pszenica, ani jęczmień, tylko właśnie są wióry z drewna, które będziemy robić. Co też postaram wam się pokazać jako ogólnie ten mod lasu, także to za kolejnym odcinkiem. Jest kiszonka, która jest tutaj najdroższa oczywiście, ale to było już chyba od zawsze. Tylko że nigdy nie była cena podana jako cena, tylko po prostu można było się tego dowiedzieć, wysypując odpowiednią ilość do biogazowni. Teraz fajnie to zrobili tutaj. Oczywiście ziemniaki, buraki, podejrzewam, że będą ogromne plony z tego, dlatego są niskie ceny.
Bo no, równowaga cen jest tak samo zachowana jak była w 13, czyli właśnie burak, ziemniak bardzo tanie. Kukurydza tutaj no też, jeżeli chodzi o cenę, to dostaje po dupie, bo tylko niecałe 1000. Co do pszenicy i jęczmienia, no mamy tutaj bardzo zbliżone ceny, bo pszenica, no mogłaby być troszeczkę niższa cena pszenicy lub wyższa jęczmienia, bo zazwyczaj tak było, ale podejrzewam, że na pszenicy nadal najlepiej będzie się właśnie wychodzić. Zobaczymy, jak będzie zresztą z nawozami, bo tego też jeszcze nie wiadomo. Ale te wszystkie testy, czy na przykład obornik daje coś, jeżeli już wcześniej na przykład posiejemy nawozem sztucznym i vice versa i tak dalej. Czy to w ogóle będzie robiło jakieś różnice, to też się posprawdza. Wybór po... A cóż to mamy? Ciągniki, kombajny, narzędzia, przyczepy. Co my tu mamy? Aha, to jest nazwa. Ej, to genialne, że można sobie przełączyć tutaj, bo nieraz na maszyny na siebie nachodziły, nie można było wybrać. A tutaj jest właśnie już... Jest tak, mamy siewnik. Nie, no super sprawa. Dobra, kombajny mamy jeden. Ciągnik mamy 4? 2, 3, tu już jest większy. Aha, czyli mamy 2 do 4. No i 2 te... Nie wiem, co to jest w ogóle za traktor. Zaraz się dowiemy. Dalej jedziemy. Jest wzrost... O, to ciekawe. Rozumiem, że to wszystko jest do zbioru. Żadne pole nie jest obsiane? Nie, jest. 29. Oczywiście tak samo jak było w LS 13, czyli zaznaczone pola na biało to są do kupienia, na zielono są już nasze. Mamy dwa pola, z tego co widzę, bo 24 też jest zielone. Jakie? I tu pewnie dalej będzie, o właśnie, rodzaj roślin. Jest, zgadza się, tutaj jest pszenica. A nie, są pola obsiane, a to dziwne. Bo tutaj tego nie pokazuje. A może to są ściernia? Tak, może też być. Dobra, no nieistotne. Tutaj nic już więcej nie ma. Dalej mamy... O, są zwierzęta w końcu. No i są tak jak były, czyli są 3 tylko. I właściwie... Kto nosi jaja w plecaku? No litość boską. Dobra. Są kury, czyli no... Zbieramy jajka i tyle. Owce. Jest to samo, co było w LS 13, czyli wełna i dajemy im prawdopodobnie tylko trawę do koryta, czy tam sieczkę, nie wiem, czy przyjmowały. No i wydajność mamy pewnie 100% już. W krowach to samo, wydajność, obornik, obornik płynny, Koryto jest trawa, kiszonka i pasza mieszana, czyli wszystko to samo. Słoma i zbiornik z mlekiem. Tutaj się nic nie zmieniło absolutnie. No szkoda. Mogli się o to bardziej postarać. Chociaż ciekawy jestem, czy się właśnie w paszy mieszanej w tym TMR-ze zmieniło coś. Aha, statystyki, no tutaj ja akurat nie wnikam w to, nigdy się tym nie interesowałem, także to na chwilę obecną tyle. Dobra, wchodzimy w poziom sklepu. No i tutaj się zmieniło chyba najwięcej. Kategoria. O co z tym chodzi? Aha, a czemu nie mogę nic sprzedać? Garaż. To jest to, co mamy, czyli Deutz-Fahr, a to jest Hurlimann ten traktor. Aha, dobra. Tutaj kombajny. O, nawet ma podane rodzaje roślin, których przyjmuje. To też fajna, fajna rzecz. Jest utrzymanie, tak jak było. No moc, oczywiście pojemność, to jest oczywiście. To co ciekawostka. Tutaj jest, że przyjmuje pszenicę, jęczmień, rzepak, kukurydzę. Aha, tu nie ma kukurydzy, no tak, zgadza się. No nie ma przystawki, to nie jest ta przystawka. Przyczepa ma podane rodzaje roślin i tutaj jest, powiem Wam, duży skok, bo poza podstawowymi czterema ziarnami, zbożami, burak, ziemniak, podejrzewam, to była chyba kiszonka, albo właśnie wióry, to jeszcze coś tu jest, więc pewnie sieczka, czyli podstawa tak by było, ale jest coś, coś się rusza tutaj w ten kierunek, więc może coś więcej będzie. Jest pług oczywiście. Siewnik plus dwa obciążniki, no w sumie akurat mi to niepotrzebne. A, i tym siewnikiem możemy siać 4 podstawowe plus trawa i plus burak. Nie musimy już mieć osobnego siewnika do buraków czy kukurydzy. Tutaj jest wszystko w jednym. No to też plus wielki dla LS-a. Dobra, teraz wchodzimy w sklep. A nie rozumiem. A, już wiem. To sprzedaż. To jest to, co oni mają na wyprzedaży taniej po prostu. Myślę, że z maszynami się wszyscy zapoznaliście już wcześniej na stronie LS-a. Były te wszystkie maszyny podane. Ja tego wejdę teraz tutaj w takie coś, co najbardziej interesuje, czyli ciągniki, które mam. Ja jeszcze powinienem dostać gdzieś tutaj Deutz-Fahra.
Ale nie wiem, czy ja go dostałem, czy nie, bo ja zakupiłem preorder, powinienem go dostać. Ale no nie wiem, na razie go nie widzę. No nieistotne. Z tego co patrzę, jest Burer, który w tamtym LS-ie 13 on był dosyć tani. Tutaj ceny są w euro, więc jest zupełnie inaczej. Aczkolwiek tutaj on jest... Ja bym wolał chyba... Tak, on... Aha, tutaj ma już... Nie, 135 koni, to jest to samo. Ten ma więcej koni, a jest tańszy. I nawet lepiej wygląda niż ten Burer, więc nie wiem, czy ktoś by kupował w ogóle Burera. Dobra, mamy New Hollanda, 75 koni, no już są wiadomo droższe. Dalej mamy Ursus, który był w dodatku do LS13. Tutaj jest Lindner. Mamy Steyry, czyli coś, co w sumie dużo ludzi lubiło dodawać do właśnie LS-a. Steyry były takimi... Aha, czyli są po prostu dwa różne <laughs> kolory. Ten wygląda na komunalny bardziej, no ale... Hurliman, który wygląda jak ten obok niego Sejm. Z wiadomych powodów... O jasny gwint, ten Sejm jest ogromny, on ma 190 koni. A jest tańszy niż Hurliman. <laughs> Dobre. No nieważne. Dalej mamy Case'a jakiegoś 160 koni. Super sprawa, że właśnie wymieszali te marki do takiego stopnia, że nie jest tylko masa Deutz-Fahrów i tyle, tylko właśnie wymieszali te marki i to dosyć sporo ich wymieszali, więc tutaj plus dla LS-a. Dalej, tutaj jakiś New Holland znowu 160 koni, Lambo 220, 263, czyli Deutz, który już się pojawiał wcześniej. 320 koni, tutaj mamy no już potężny traktor, bo jest to New Holland T8. Case będzie miał więcej? Więcej, 380 naturalnie. Dalej mamy 435 koni, czyli już bardzo dużo. Następny właśnie to był New Holland, też T8, tylko że wiadomo, inne oznaczenia mają. Dalej T9. No i tutaj już mamy 565 koni, czyli no mega dużo. No i oczywiście <laughs> ten kwadrak, który był już w LS-ie 13, tylko tam były dwa rodzaje, tu jest jeden. Podejrzewam, że oni po prostu... Gdzie ja nie chcę go kupić? Podejrzewam, że oni go zmienili po prostu na tego New Hollanda, tamten drugi rodzaj. I dlatego tak jest, tak to wygląda tutaj cenowo.
Jak one pracują, to ja będę pokazywał Wam w dwóch sezonach, które zacznę dzisiaj już. I będę je wrzucał równomiernie przez jakiś czas. Ciężarówki, czy coś tu jest więcej niż ten jeden? Nie, tylko jest jedna. A szkoda, że tylko jedna. Aha, to jeszcze możemy w ten sposób działać. Dobra, no i myślę, że interesujące mogą być wywrotki. Czyli to, jakie mają tu przyczepy. Mnie zawsze interesowały przyczepy. O, tych pojemności. O, tu już ma 32 tysiące, to nieźle, 40 jest. Ciekawe, jak one będą się spisywać z tą funkcją. Właśnie sypie się tam, gdzie jest na przykład rura od kombajnu. To też super sprawa. Aha, to jest przyczepa do sieczki tylko. Ja jestem ciekawy, czy właśnie obornik będzie można kłaść, no ale z tego co widzę, to raczej nie. O, jest nawet wymagana moc. Aha, fajnie. 100 koni, 150 koni, 225 koni, no i 300. Ale coś tam było jeszcze? Nie. Kultywatory, to też pewnie, no jest zapotrzebowanie na moc. Jasne, więc ile on ma? 12 metrów? No kurde. 12 metrów, kurczę, no to potężny on już jest, 300 koni. Potrzebuję. I fajnie Wadersteita dodali. O, 9 metrów. 9 metrów to jest maksymalny siewnik, jaki oni tutaj dysponują. To słabo tutaj poszli. No Amazon tak jak było. Szerokość roboczą zmniejszyli jedynie. Pozostałe parametry bez zmian. Opryskiwacze. Oczywiście brakuje tutaj opryskiwacza na kołach. O, tutaj tak średnio to widzę. Ha, ciekawe. Będę mógł sobie ciężarówką wozić. A jaką to ma pojemność? 55 tysięcy. Troszkę mało. Pamiętam, że była taka modyfikacja właśnie do trzynastki. Tutaj kosiarki no delikatnie się różnią. Podejrzewam, że tutaj modele głównie zmienili. Jaką to ma 19, a to jest przetrząsacz, 3 zgrabiarki. O.
No i tutaj, kurczę, moje pytanie się nasuwa, czy ona jest kompatybilna z prasą tamtą. Tutaj się nic nie zmieniło. Horsz, którego zawsze chciałem mieć. Tutaj do lasu. Nie wiem, jaką funkcję będzie miał pick-up. Ale no dobra, może coś w misjach będzie albo coś, nie wiem. Co tutaj dalej? No i super, że lawetę dodali. To jest też plus wielki. Było kilka lawet, ale niestety żadna mi się nie spodobała i żadna nie działała poprawnie zresztą. Nie wiem, czy miałem pecha, czy co. A są właśnie drzewa. To dobre, dobre. Ceny się zmieniły. Krowa kosztuje 2,5 tysiąca, nie 2000. Owca kosztuje 300 euro zamiast 200. No i kura 70 nie kosztowała, na pewno. Nie wiem, ile kosztowała, na pewno nie tyle, ile kosztuje tutaj. Dobra, myślę, że 20 minut wystarczy Wam z prezentacji pierwszej. Ja to już w tej chwili będę musiał pewnie renderować i wrzucić, bo lada moment wychodzę na uczelnię. Kolejny odcinek, który przedstawię, to prawdopodobnie będzie prezentacja z tych maszyn leśnych, z ich pracy i w ogóle i z tego modu lasu, jak on to wygląda tutaj, na czym polega. No a później to nie wiem, myślę, że jakieś prezentacje map, no i początki sezonów, które zaczniemy tutaj. Chłopaki też już kupili LS-a zresztą, oni też dostali go już prawdopodobnie teraz. Będziemy nagrywać oczywiście multi i single też będę nagrywał, bo chcę nadrobić oczywiście. No i to na razie tyle z tego wszystkiego. Widzimy się w przyszłym odcinku. Na razie.